Jedno z pytań, które pojawiło się przed naszym spotkaniem, to chyba też pytanie, które dręczy wiele osób, bo często ta burza łapie nas w podróży, prawda? Jedziemy samochodem, jesteśmy na autostradzie i nagle po prostu jest porywisty wiatr, łamią się gałęzie. Czy w takiej sytuacji jesteśmy całkowicie bezradni?
Czy bezradni, to ciężko powiedzieć, bo zawsze każda sytuacja rządzi się swoimi prawami. To już od oceny bezpośrednio kierowcy kierującego, czy opiekuna wycieczki na przykład, to trzeba ocenić indywidualnie, ale rzeczywiście zdarzają się takie sytuacje i ja osobiście też dosyć niedawno, w zeszłym tygodniu, jak były te porywisty wiatry, też wracałem z podróży i tak mnie złapało. Więc jedna rada, no na pewno zwalniamy, na pewno uważamy na to, co się dzieje dookoła. Uważamy też przy wyjeździe na przykład z terenu zabudowanego lub z kraju lasu, bo porywiste wiatry nagle na tej granicy tych obszarów potrafią nawet, no może nie zmieść, ale poważnie zabujać pojazdem. No i taka rada, no schować się gdzieś, czy to na stacji benzynowej, jeżeli jest taka możliwość, czy do jakiegoś zajazdu, czy po prostu przeczekać tą burzę. Najlepiej, jeżeli to będzie jakiś obiekt, czy to z jakimś dachem, czy po prostu chroniący nas od tego wiatru. Nie radzę wjeżdżać do lasów, czy do takich miejsc, gdzie są jakieś drzewa, konary, ponieważ no, tutaj istnieje niebezpieczeństwo, że to drzewo po prostu się na nas przewróci, konar uderzy w samochód i rzeczywiście zdarzały się takie, dosyć często nawet zdarzają się takie sytuacje, że ludzie, którzy przeczekują burzę w samochodach, no po prostu są przygniecieni przez drzewo i później trzeba interweniować, wyciągać takich ludzi, włącznie no niestety z przypadkami śmiertelnymi. Dlatego jeżeli jest taka możliwość, opuszczamy samochód, chowamy się do budynku i po prostu przeczekujemy tak, żeby było bezpiecznie, żeby kontynuować tą podróż, bo tak naprawdę życie jest nasze najważniejsze. Czasem rzeczywiście śpieszymy się, chcemy dojechać tak na siłę troszeczkę i to jest zgubne. No, trzeba tu też troszeczkę emocje powstrzymać i pomyśleć rozsądnie, dbając o nasze bezpieczeństwo.
I swoich bliskich, z którymi często też jedziemy. Burze, porywiste wiatry to nie wszystko, co nam towarzyszy w ostatnich dniach, także ulewne deszcze w niektórych rejonach bardzo, bardzo obfite. Czy możemy się zacząć obawiać jakichś podtopień i powodzi?
No, podtopienia na pewno już występują.
Tak.
Te opady intensywne utrzymują się już od kilku, kilkunastu, właściwie cały lipiec mamy taki deszczowy, więc sytuacja niejako tak się kumuluje te zdarzenia i ilość wody, która dostała się do gruntu,
Deszczowy.
Także na pewno ten problem już zaczyna występować. Mamy pewne wezbrania rzek, grunt przestaje przyjmować wodę, więc dochodzi do podtopień, chociażby w tej chwili w powiecie piaseczyńskim mamy taką sytuację, ale nie tylko, w innych powiatach również lokalnie pojawiają się po prostu podtopienia, woda spływa w obniżenia terenu, już rowy melioracyjne, kanalizacja czasami nie jest w stanie przyjąć tej wody, bezpiecznie odprowadzić i zaczyna to zagrażać naszym domostwom, obejściom. W podwórkach pojawia się woda, a w pewnych sytuacjach może ona również zagrażać budynkom, garaże, piwnice. Te miejsca są w tej chwili zagrożone.
I kiedy sobie możemy sami jeszcze poradzić, że tak powiem, z tym swoim podwórkiem, z tą swoją piwnicą, a kiedy znowu wzywamy straż?
Na pewno mając tę świadomość, że no jest taka sytuacja, warto we własnym zakresie pewne działania podjąć, jeżeli jest taka możliwość, obiekty zabezpieczyć, worki z piaskiem, czy chociażby jakieś obsypanie obwałowań pewnych. No myślę, że osoby, które w tym roku są jakoś tam narażone na podtopienia, w innych latach również były na to zjawisko narażane, bo jest to często warunkowanie terenowe, więc takie osoby mają pewną świadomość, że takie sytuacje były, zdarzają się, a więc przez analogię warto dla własnego bezpieczeństwa, dla zabezpieczenia siebie i własnego mienia, majątku, dorobku takie działania prewencyjne podjąć i w takich doraźnych sytuacjach często to działa, pomoc sąsiedzka także tutaj to jest bardzo ważne, bardzo istotne. Natomiast no oczywiście strażacy to już jest, tak jak wcześniej powiedziałem, gdy już sytuacja, powiedzmy, wymyka się spod kontroli, we własnym zakresie nie jesteśmy w stanie tego opanować, zagraża naszemu majątkowi napływająca, podnosząca się woda, wpływająca do budynków, no wtedy oczywiście również straż pożarna tutaj jest tą służbą, do której należy się zwracać o pomoc. Oczywiście też apelowałbym przy tej okazji o pewną jednak rozwagę w ocenie tego, żeby no bez powodu niewielkiej ilości wody, które tam pojawią się w piwnicy, no to też nie jest problem. To nie jest, uważam, dla służby ratowniczej zadanie, a tak znając realia, uważam, że zbyt często takie sytuacje są do nas też zgłaszane, co z kolei w pewnym sensie angażuje nas, no bo na takie oczywiście zgłoszenia też odpowiadamy.
Mhm.
Natomiast no mogą być poważniejsze w konsekwencjach sytuacji zdarzenia, gdzie już mamy środki w jakimś sensie zaangażowane
Nie można wtedy ich wykorzystać w innym miejscu.
Może dojść do opóźnienia podejmowania działań w miejscach, gdzie to nasze działanie byłoby właściwsze w danym momencie, że ta pomoc byłaby z naszej strony bardziej istotna.
Mhm.
Mamy sprzęt specjalistyczny, a więc łatwiej nam taką sytuację opanować niż powiedzmy tam jakieś prowizoryczne działania mieszkańców.
Najlepiej, to tak mi się kojarzy z ostatniej rozmowy znów z kierownikiem Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, może przez telefon mówić, co widzę i wtedy może ocenić tę sytuację, czy warto jechać, czy to już jest ten moment, że trzeba wyjechać, czy jeszcze nie. Patrzę, że czas szybciutko nam umyka, a na koniec chcielibyśmy jeszcze zachęcić, aby ochotniczo ruszyć i zostać młodym strażakiem.
Tak, zapraszamy do jednostek straży pożarnych. Mamy wakacje, dzieci, młodzież na pewno też odwiedza Mazowsze. Zapraszamy do naszych jednostek do zapoznania się ze specyfiką służby. Oczywiście <laughs> może się tak zdarzyć, że z racji tego, co się dzieje na terenie województwa, no, koszary mogą być puste i taką wycieczkę trzeba będzie przełożyć, umówić na inny termin. No, to są sytuacje, z którymi możemy się w tej chwili liczyć. Niemniej zapraszamy do nas.
Ja mam nadzieję, że tej pracy będzie jednak jak najmniej. Tego zawsze życzę po raporcie służb. Przypomnę, moimi Państwa gośćmi byli brygadier Dariusz Osucha oraz kapitan Karol Kierzkowski z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy również.
Raport służb już do odsłuchania także na stronie internetowej www.radiowarszawa.com.pl, a także na portalu YouTube, a także kolejny raport już za tydzień.
Raport służb. Audycja została wyemitowana na falach Radia Warszawa 106,2 FM.